Ostatnio w moje ręce wpadł Samsung Galaxy S23 w kolorze Light Pink. Czy swój niedawny debiut może zaliczyć do udanych? Mam nadzieję, że tym materiałem odpowiem na to pytanie. Nie przedłużając, zacznijmy od tego, co mamy w pudełku. A tutaj, do czego producenci zdążyli nas już przyzwyczaić, jest niewiele. Oprócz papierologii i kabla USB-C nie znajdziemy tu nic więcej. Przejdźmy zatem do samego urządzenia, które moim zdaniem prezentuje się świetnie. Korpus wykonano z aluminium, a ekran pokryto szkłem Gorilla Glass Victus 2. Sam wyświetlacz to Dynamic AMOLED 2X o rozdzielczości 2340 na 1080 pikseli, przekątnej 6,1 cala i odświeżaniu 120 Hz. W stosunku do poprzedniej generacji podniesiono tu jasność maksymalną do 1750 nitów. Sercem smartfona jest procesor Qualcomm Snapdragon 8 generacji drugiej, który w końcu jest dostępny w Europie. Wspomagany jest przez 8 GB pamięci RAM UFS 4.0, jednak szybsza pamięć dotyczy wersji od 256 GB w górę. Urządzenie dodatkowo jest pyło- i wodoszczelne, co potwierdza norma IP68. Na jego spodzie znajdziemy tackę na dwie karty nano SIM, port USB-C oraz otwór głośnikowy, których smartfon posiada dwa. A jak brzmią? Sprawdźmy. Dodam tylko, że dźwięk z głośników nagrałem rejestratorem Zoom H5, aby jak najbardziej zbliżyć się do rzeczywistości. Duże znaczenie ma jednak sprzęt, na którym ten materiał będzie odtwarzany. Kolejnym ważnym aspektem jest bateria, którą w tym roku producent nieco powiększył. Otrzymaliśmy 3900 mAh, jednak tylko z 25W ładowaniem. Na szczęście czas pracy telefonu się wydłużył i u mnie było to mniej więcej 5-6 godzin na ekranie. Z frontu smartfona znajdziemy aparat do selfie 12 megapikseli ze światłem f2.2 i autofokusem, który może nagrywać wideo w 4K i 60 klatkach na sekundę. Z tyłu natomiast mamy ten sam zestaw trzech obiektywów co rok temu, zaczynając od ultra szerokiego 12 megapikseli przez obiektyw główny 50 po 10-megapikselowy teleobiektyw z trzykrotnym zoomem. Sprawdźmy, jak wcześniej omówiona specyfikacja sprawdza się w praktyce. Telefon odblokujemy twarzą, pinem lub odciskiem palca. Ja polecam zdecydowanie to ostatnie, ponieważ jest najbezpieczniejsze i działa bardzo szybko.
Telefon ogólnie jest bardzo responsywny i nie zauważyłem problemów z wydajnością. Potwierdzają to wyniki przeprowadzone w testach syntetycznych takich jak Geekbench, Antutu czy 3D Mark. Testy syntetyczne to jedno, ale jak telefon zachowuje się podczas wykonywania codziennych zadań? Tutaj parę przykładów. Efektem, który dodatkowo potęguje uczucie płynności działania telefonu, jest częstotliwość odświeżania ekranu. Tutaj mamy porównanie różnicy między 60 a 120 Hz nagrane w slow motion. Jak widać, obraz po lewej jest płynniejszy i przyjemniejszy dla oka. Wyższą bądź niższą częstotliwość odświeżania ekranu możemy wybrać w ustawieniach, zaznaczając opcję adaptacyjna lub standardowa. Przy tej pierwszej telefon sam będzie regulował odświeżaniem ekranu między 40 a 120 Hz, oszczędzając przy tym baterię. Czysto informacyjnie, smartfon pracuje na Androidzie w wersji 13 i nakładce Samsunga One UI 5.1. Teraz zostało nam krótkie omówienie interfejsu aparatu, a później już przejdziemy do zdjęć i filmów. Standardowo mamy tu podział na różne zakładki, z czego najważniejsze to zdjęcia i wideo. Zarówno podczas zdjęć, jak i filmów możemy przełączać się pomiędzy obiektywami. U góry natomiast mamy ustawienia, w których znajdziemy najpotrzebniejsze opcje. Nadszedł czas na 3-minutową prezentację zdjęć i filmów zrobionych w różnych warunkach. Pozostawiam je do Waszej oceny bez mojego komentarza.
There's nothing in this world that I've ever needed more from you. I've been colder than this before. You've been on my mind.
Yeah. There's nothing in this world that I've ever needed more from you. I've been colder than this before. You've been on my mind.
A jak Wy oceniacie jakość zdjęć i filmów z Samsunga Galaxy S23? Moim zdaniem jest poprawa, ale i cały telefon zrobił na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Gdyby tylko nie ta cena, która w dniu publikacji tego filmu za model 256 GB to 4799 zł. Co prawda dostajemy w prezencie słuchawki Galaxy Buds 2 Pro, ale czy to przekona klientów do zakupu? Dajcie znać, jakie jest wasze zdanie na temat nowego Samsunga. Jeśli materiał wam się podobał, to będę wdzięczny za pozostawienie łapki w górę i subskrypcji kanału. Dzięki za oglądanie do końca. Do następnego. Cześć!